Szczęść Boże Państwu. W dalszym ciągu zajmiemy się skarbami Kościoła. Nie chodzi o złoto, nie chodzi o szlachetne kamienie, o perły, diamenty. Chodzi o ludzi. Ludzi, którzy kochali ten Kościół, ludzi, którzy byli zauroczeni tym Kościołem i całe swoje życie ofiarowali Kościołowi. Wróćmy do początku, to co przy ostatnim, przy ostatniej prelekcji mówiłem, do Patrologiae Cursus Completus księdza Jacques'a Paula Minia. Przypatrzmy się dwom pisarzom kościelnym spośród kilkuset, bardzo mądrym, z ogromnym wyczuciem sakrum, płodnymi pisarzami okresu prześladowań Kościoła, ale zostali tylko pisarzami, ponieważ pierwszy, Tertulian, mógłby być świętym, pisał bardzo dużo, bardzo ciekawie, prowadził życie bardzo mm, surowe, wiele pokutował, wiele się modlił, ale zauroczył się dwoma dziewicami, wizjonerkami, ich przewodnikiem Montanim, którzy chcieli reformować Kościół, zaostrzając dyscyplinę kościelną, żądając dłuższego postu, zabraniając powtórnego małżeństwa, nowego, innego surowego traktowania odstępców od wiary, aby, ale żądali także, aby kobiety mogły być kapłankami i biskupkami. Niestety świętym nie mógł zostać. A drugi Orygenes, bardzo świątobliwy człowiek o, o wielkiej mm, harcie ducha, o wielkiej miłości do Jezusa, mógłby zostać świętym, gdyby nie samo okaleczenie poprzez kastrację. Niestety zgubna nadgorliwość spowodowała, że warunek nie został spełniony, świętym nie może zostać w Kościele katolickim. Przypatrzmy się pierwszemu, Tertulianowi. Urodził się w sto sześćdziesiątym roku w Kartaginie, czyli dzisiejszej Algierii. Nazywał się Quintus Septimius Florens Tertullianus. Ojciec był wysoko postawionym oficerem rzymskim, poganinem. On od młodzieńczych lat pasjonował się retoryką i prawem. Skończył studia w Afryce i później w Rzymie. W Rzymie zostaje wziętym adwokatem. Przyjmuje chrześcijaństwo, mając trzydzieści pięć lat. Wraca do rodzinnych stron, aby całkowicie poświęcić się Kościołowi katolickiemu.
Pisze bardzo dużo. Był jednym z najbardziej płodnych pisarzy języka łacińskiego czasu sprzed Konstantyna Wielkiego, czyli czasu prześladowań. Pozostawił po sobie trzydzieści jeden pism, które dzielimy na pisma apologetyczne, słynne Apologeticum, gdzie broniąc chrześcijan porównuje religię chrześcijańską do filozofii. Pyta, dlaczego zmusza się do składania ofiar chrześcijan, kiedy filozofowie, którzy kpią sobie z mitologii, nie są zmuszani do składania ofiar. Dalej pisze Adversus Marcionem, pięć ksiąg przeciwko Żydom. Wiemy, że największym prześladowcą naszym w tym czasie był, była synagoga żydowska. On pisze, że Pan Jezus ustanowił nowe prawodawstwo, że jest nowym Mojżeszem, że przepowie-, to przepowiadali Chryst-, go prorocy, także poganie mają udział w łaskach Jezusa Zmartwychwstałego. Dalej pisze księgi dogmatyczno-polemiczne, Ad Martyres, chrześcijan pragnących, idących na śmierć stara się pocieszyć, wzmocnić ich wiarę. Pisze o zmartwychwstaniu, o czyśćcu, o pokucie, o Eucharystii. Pamiętajmy, że są to czasy przednicejskie, przed dogmatycznym sformułowaniem credo, kiedy nauka się dopiero krystalizowała i najróżniejsze opinie, poglądy, mniemania się szerzyły. Dalej można podzielić jego pisma na praktyczno-ascetyczne, na przykład De Pudica, o czystości obyczajów. To takie bardzo podstawowe, byśmy to dzisiaj nazwali o bon ton, jak powinien chrześcijanin się zachowywać. De anima, szczególnie mówi o grzechu pierworodnym. Człowiek jest skażony, ale nie zdeterminowany przez grzech pierworodny, o cierpliwości, której mu tak bardzo brakowało. De penitentia, o pokucie. Następnym wielkim pisarzem kościelnym był Orygenes, urodzony w sto osiemdziesiątym piątym roku w Egipcie, w Aleksandrii. Ojciec Leonidas był męczennikiem. W roku dwieście pierwszym został za Jezusa zabity w Afryce. Rodzina wpada w nędzę. On ma szesnaście lat, utrzymuje rodzinę, dając korepetycje z gramatyki. Równocześnie staje się uczniem modnych wówczas neoplatoników. Prowadzi bardzo ascetyczny tryb życia.
Całe życie pozostaje laikiem, nauczycielem szczególnie szkół katechumenalnych. Jego dziełem życia były słynne heksapla, czyli w sześciu kolumnach tłumaczona Septuaginta. Co to jest Septuaginta? Septuaginta to jest przetłumaczona w drugim wieku przed Chrystusem w Aleksandrii z hebrajskiego na język grecki wszystkich pism Starego Testamentu. Od tego czasu Żydzi, z chwilą, kiedy zostało przetłumaczone na grecki, odsuwają się od Tory, odsuwają się od Starego Testamentu, skupiają się na Talmudzie, na komentarzach rabinackich. I to prowadzi do izolacji. Te teksty hebrajskie tłumaczy na grecki i na łaciński. I znowu z greckiego na hebrajski i łaciński. Tak zwana w sześciu kolumnach tych, te trzy języki. Także można było sprawdzić to tak całe pismo Starego i Nowego Testamentu, wielkie dzieło jego życia. Pisze alegoryczne komentarze do prawie wszystkich ksiąg Starego Testamentu. Pisze książkę Contra Celsus. Był w tym czasie słynny filozof rzymski, nazywał się Celsus, który Jezusa uważał za szarlatana i oszusta. On pisze przeciwko niemu. Orygenes daje dowody na bóstwo Jezusa Chrystusa. Do dzisiaj znany jest jego traktat de Principiis, o pryncypiach. Stara się w sposób prosty i rozumny wytłumaczyć w piętnastu traktatach religię chrześcijańską. Traktaty mówią o Trójcy Świętej, o stworzeniu świata, o upadku pierwszych rodziców, o wolnej woli. Wszystkie ujęte są w formę platońskich dialogów. Orygenes miał wielki wpływ na późniejszych teologów nie tylko swoimi pismami, ale swoim ascetycznym trybem życia, postami, nocnymi czuwaniami, regularnym czytaniem Pisma Świętego, medytacjami. Jest prekursorem życia mniszego. Następnym wielkim ojcem Kościoła, Kościoła łacińskiego jest Aurelius Ambrosius, czyli święty Ambroży. Urodził się w trzysta czterdziestym roku w Trewirze w Niemczech, nazwany kolumną Kościoła albo perłą, która błyszczy na palcu Boga. Urodzony w rodzinie arystokratycznej, już ochrzczonej. Ojciec jego był prefektem Galii. Studiował literaturę grecką, rzymską i prawo. Zgodnie z tradycją rodzinną obrał karierę urzędniczą. Został namiestnikiem w północnej Italii z siedzibą w Mediolanie. Po śmierci biskupa Mediolanu został przez lud wybrany jego następcą, chociaż nie był jeszcze ochrzczony, był tylko katechumenem.
Po długim oporze i na wyraźne życzenie cesarza Walentyniana przyjął tytuł biskupa. Musiał się ochrzcić, przyjął diakonat, prezbiteriat i został konsekrowany na biskupa Mediolanu. Ale wiedzę teologiczną musiał nadrobić, nie był dawniej w seminarium. Był taki kapłan, nazywał się Symplicias i Symplicjan uczył go przez wiele lat teologii, ale zachował taką czystość wiary, tak pragnął jedności Kościoła w morzu arianizmu, że głównym celem jego działalności biskupiej była działalność apostolska jednocząca Kościół katolicki. W zachowaniu czystości wiary widział pomyślność nie tylko Kościoła, ale Imperium Rzymskiego. Chciał związać Kościół z państwem, które powinno popierać wiarę katolicką. Chciał zapewnić Kościołowi autonomię. Walczył z arianizmem. Kiedy regentka Justyna, zwolenniczka arianizmu, zażądała oddania Arianom dwóch bazylik w Mediolanie, wydała dekret grożący śmiercią każdemu, kto będzie stawiał przeszkody kultowi ariańskiemu. Ambroży odmówił wydania świątyń, mając na poparcie ludzi, zamknął się z przybyłymi na synod biskupi bazylice Porcjana w Mediolanie. I co zrobić? Zebrało się kilkaset ludzi, kilka dni okupywali kościół. Aby utrzymać nastrój religijny w okupowanej świątyni, zaproponował obecnym śpiewanie hymnów i psalmów na wzór Kościoła Wschodniego. Zwycięstwo Ambrożego osłabiło pozycję Arian w górnej Italii. Kościoły pozostały katolickie. Ale po nakazanej przez Teodozjusza masakrze ludności Tesalonik za odwet, za zamordowanie, odwet za zamordowanie kilku urzędników cesarskich, Ambroży wymógł na cesarzu publiczną pokutę. Przyczynił się także Ambroży do nawrócenia świętego Augustyna. Ambroży wyróżniał się silną wolą, poczuciem ładu, karnością, zmysłem praktycznym. Własny majątek sprzedał, rozdał ubogim. W czasach religijnej niestabilności, szerzącej się herezji ariańskiej pozostał w życiu, mowie i pismach wiernym Kościołowi katolickiemu do ostatniego tchnienia.
Następnym ojcem i doktorem Kościoła jest słynny Aurelius Augustinus, czyli święty Augustyn, urodzony w Tagaście, w dzisiejszej Algierii, w trzysta pięćdziesiątym czwartym roku. W tym czasie przynależała Afryka Północna do Imperium Rzymskiego. Ojciec Patrycjusz Rzymski był poganinem, matka święta Monika chrześcijanką. Augustyn jest jednym z najbardziej oryginalnych i twórczych pisarzy chrześcijańskiej starożytności. Porusza wszystkie możliwe zagadnienia filozoficzne i teologiczne istotne dla ówczesnego Kościoła. Jego działalność praktyczno-duszpasterska koncentrowała się przede wszystkim na walce z herezjami. Po burzliwym życiu rozstał się ze swoją przyjaciółką i w dzień zmartwychwstania trzysta osiemdziesiątego siódmego roku przyjął wraz z synem swoim Adeodatem chrzest z rąk Ambrożego. Rok później, już po śmierci matki świętej Moniki, wraca do Afryki, gdzie zostaje wyświęcony na kapłana, skupił wokół siebie przyjaciół, stworzył rodzaj wspólnoty dla świeckich celem prowadzenia doskonalszego życia. Kiedy został biskupem w Hippo Regis, Regius, drugim co do wielkości po Kartaginie mieście w ówczesnej prowincji rzymskiej Afryka, prowadził ze swoimi diakonami, prezbiterami życie wspólnotowe, którego ideałem miało być apostolstwo. Po czasie pozostawił administrowanie swojej diecezji prezbiterowi Herakliuszowi, aby bardziej poświęcić się pracy pisarskiej. To był tytan pracy. Mówi historia, że codziennie dziesięć prawie godzin siedział i pisał. Codziennie. Nadto odbywa liczne podróże, gdzie wygłasza kazania, uczestniczy w synodach, w rokowaniach, w dyskutach, konferencjach. Prowadzi obfitą korespondencję z papieżami, cesarzami i wieloma innymi wybitnymi osobistościami, ze świętym Hieronimem na przykład. Walczy z manicheizmem, arianizmem, doketyzmem, czyli sektami grasującymi w tym czasie w Kościele katolickim. Cesarz Walentynian trzeci zaprosił go na Sobór Efeski w czterysta trzydziestym pierwszym roku. Działał tam, bardzo czynnym był. Praca zmarł w czasie oblężenia Hippo Regius przez Wandalów.
Ciekawy epizod. Otóż wódz Wandalów miał taki szacunek do Augustyna, że odczekał ze zdobyciem miasta aż do śmierci Augustyna. Dopiero po jego pogrzebie zdobył miasto Hippo, a zbiory i pisma, i traktaty, i inne dokumenty, które no, pozostawił po sobie Augustyna, Augustyn pozwolił przewieźć bezpiecznie w miejsce, aby nie uległy zniszczeniu przy zdobywaniu miasta. Ocenia się, że spuścizna świętego Augustyna to sto trzynaście bardzo obszernych prac i dziesiątki innych. Jest niemożliwa ich w szczególności szczegółowa analiza dotychczas. Jego pisma to fundament katolickiego średniowiecza. Święty Augustyn. Przejdźmy do następnego ojca Kościoła, doktora równocześnie, świętego Hilarego Poitiers we Francji. Teolog, poeta. Rodzice byli poganami, po studiach filozoficznych ożenił się, miał córkę Afrę. Cztery lata po chrzcie zostaje wybrany biskupem Poitiers. Nazwanym jest Atanazem Zachodu, gdyż całe życie poświęcił walkę z arianizmem. Został wygnany przez Arian, przebywa w Azji Mniejszej, gdzie ze swoją diecezją otrzymał kontakt przez korespondencję. Wrócił do diecezji, zorganizował synod w Paryżu w trzysta sześćdziesiątym pierwszym roku, na którym potępiono arianizm. Przyjęto symbol nicejski, credo nicejski. Jezus jest Bóg z Boga, światłość ze światłości, współistotny Ojcu, przez którego wszystko się stało, co się stało. Centralną ideą teologii Hilarego jest skoncentrowana na osobie Jezusa Chrystusa, drugiej osobie Bożej. Następnym święty Hieronim. Urodzony między trzysta czterdziestym a czterdziestym piątym roku w Dalmacji, w dzisiejszej Chorwacji, w miejscowości Strydom. Rodzice byli bogatymi chrześcijanami. Studia gramatyki i retoryki kończy w Rzymie, gdzie przyjmuje chrzest. Z Rzymu udaje się do Galii, dzisiejszej Francji, aby poznać życie mnichów. Stąd udaje się znowu na wschód. Aleppo w Syrii, które dzisiaj tak strasznie zniszczone jest, miasto znane nam, przyłącza się do grupy mnichów. Jest jednak niezadowolony z ciągłych dyskusji teologicznych. Udaje się więc do Antiochii, gdzie bardzo dobrze opanował Grekę. Potem udaje się na pustynię, gdzie w ciągu trzech lat opanowuje perfekt język hebrajski.
W trzysta osiemdziesiątym drugim roku wraca do Rzymu. Tutaj zostaje przyjacielem i sekretarzem papieża Damazego. W Rzymie jest przewodnikiem duchowym bardzo bogatych, wpływowych niewiast rzymskich. Po śmierci biskupa, papieża Damazego wyjeżdża do Aleksandrii, czyli do Egiptu, stamtąd do Betlejem, gdzie przez trzydzieści pięć lat żyje. Tutaj w wybudowanym przez siebie klasztorze organizuje życie klasztorne, prowadzi wykłady, naucza, ale przede wszystkim zajmuje się tłumaczeniem Pisma Świętego Starego i Nowego Testamentu z języków oryginalnych. Tutaj powstaje tak zwana Wulgata, z której Kościół katolicki korzystał do drugiego Soboru Watykańskiego. Hieronim zasłynął przede wszystkim jako tłumacz Pisma Świętego i dzieł pisarzy greckich. Cechowała go umiejętność scalenia kultury klasycznej z kulturą chrześcijańską. Spopularyzował zasady hermeneutyki i egzegezy biblijnej. Wypracował w Kościele tak wschodnim jak zachodnim konsens. Konsens to, co dobre z antyku przyswajał Kościołowi katolickiemu. Umiera z wycieńczenia, prawie że oślepły, Betlejem w czterysta dziewiętnastym roku. Następnym człowiekiem, który wiele zasłużył się dla Kościoła katolickiego, był Leon z tytułem Wielki. Około czterystu lat, czterysta, w roku czterysta papież Celestyn wyświęcił go na diakona. Mając czterdzieści lat zostaje wybrany na papieża przez ludzi w Rzymie. I przeszło dwadzieścia lat kieruje Kościołem w czasach rozdarcia wewnętrznego, niebezpieczeństw zewnętrznych. Walczy z sektami wewnętrznymi, walczy z monofizytami, pelagianizmem, manicheizmem, pryscylianami. Wszystko to sekty ukierunkowane na boskość Jezusa Chrystusa, które przeczyły prawdziwej nauce Kościoła katolickiego, jakby chciały Kościół katolicki odrapać z boskości Jezusa Chrystusa. Na zewnątrz miał papież Leon Wielki wielkich wrogów, między innymi króla Hunów Attylę, którego nazwano biczem Bożym, który ostatecznie wycofał się za Alpy. Oraz ten sam problem miał z królem Wandalów, Gajzem Ichem, którego udało się przekonać, aby zaprzestał plądrowania Rzymu i wycofał się na północ.
Święty Leon Wielki dał impuls i wytyczne na przyszłość Kościołowi i papiestwu, wierze, teologii, kulturze i polityce. Zmarł w czterysta sześćdziesiątym pierwszym roku, mając sześćdziesiąt jeden lat. Benedykt czternasty w tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym ogłosił go doktorem Kościoła. Następny drugi wielki papież, Grzegorz. Grzegorz Wielki, urodzony sto czterdzieści lat później, w pięćset czterdziestym roku w Rzymie. Pochodził z rodziny senatorskiej. Jego tata był prefektem Rzymu, on sam również był prefektem Rzymu po ojcu, legat papieski w Konstantynopolu. Był mnichem później w Rzymie, fundatorem sześciu klasztorów, nawet na Sycylii. W Rzymie zbudował klasztor, gdzie żył, oddając się modlitwie, postom i studiom Pisma Świętego. Mając trzydzieści siedem lat, został wyświęcony na diakona, a po śmierci papieża Pelagiusza zostaje przez kler i lud wybrany papieżem. Pozostawił po sobie ogromną ilość pism, kazań, nauk, listów o charakterze pouczającym, szczególnie w dziedzinie moralności. Jego teologia jest adresowana do ludu, do duchowieństwa i do zakonników. Jego połączona z świętością pokora, jego mądrość, jego zmysł praktyczny spowodowały, że jego kult rozpoczął się już po jego śmierci. Następnym wielkim czynnym w Hiszpanii ojcem Kościoła i doktorem jest Izydor z Sewilli, mnich, biskup, pisarz, urodzony w Hiszpanii w pięćset sześćdziesiątym roku. Był czwartym dzieckiem zamożnych, świątobliwych rodziców Seweriana i Tortory. Miał troje starszego rodzeństwa. Leander, który poznaje jako mnich w Konstantynopolu Grzegorza Wielkiego, zaprzyjaźnia się z nim, zostaje biskupem Sewilli. Fulgencjusz był również biskupem w Hiszpanii, a siostra Florencja zakonnicą i mniszką założonego przez brata zakonu żeńskiego. Izydor postradał rodziców jako dziecko, małe dziecko. Najstarszy brat zajął się jego wychowaniem w duchu prawdziwej pobożności, miłości ubóstwa oraz miłości do nauki i do Pisma Świętego.
Pozostał mnichem, a po śmierci brata został wybrany na biskupa Sewilli. Dążył do podniesienia poziomu intelektualnego i moralnego duchowieństwa. Zabiegał o zakładanie szkół biskupich w Sewilli, Saragossie i Toledo. Założył własną bibliotekę ze skryptorium. Zyskał sławę wybitnego mówcy i kaznodziei. Prowadził korespondencję z królem Wizygotów, Sisebutem. Innocenty trzynasty w tysiąc siedemset dwudziestym drugim ogłosił go doktorem Kościoła. Pozostawił po sobie wiele pism dogmatycznych, egzegetycznych, czyli tłumaczących Pismo Święte, dydaktycznych i historycznych, ale przede wszystkim był biskupem, duszpasterzem pragnącym sprostać potrzebom swoich czasów, który najlepsze wartości antyku, kultury greckiej łączył ze spuścizną ojców Kościoła, znany jako największy encyklopedysta starożytności chrześcijańskiej. Zmarł w Sewilli w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Piotr Chryzolog. Urodzony około trzysta osiemdziesiątego roku w Imola w Italii. Ochrzczony i wyświęcony na diakona przez biskupa z Imola, konsekrowany na arcybiskupa Rawenny z racji nieskazitelnego życia, ale przede wszystkim mądrości przejawiającej się w życiowych radach, które udzielał biskupom, opatom czy cesarzowej Galii Placydzie, został znany nie tylko na zachodzie, ale i na wschodzie. Był zaprzyjaźniony z papieżem Leonem Wielkim. Razem zwalczają szerzące się naówczas herezje, jak arianizm i monofizytyzm. W przeciwieństwie do Jana Złotoustego Kościoła Wschodniego otrzymuje tytuł Chrystologos, czyli złotomówiący. Cytuję jego bardzo mądre, taka życiowa dewiza. Są trzy praktyki religijne, które wzmacniają naszą wiarę. Pisze: modlitwa, post i jałmużna. Duszą modlitwy jest post, życiem postu jałmużna. Kto tylko jedno praktykuje, ten nie ma nic. Kto się modli, a nie pości, a jak pości, niech daje jałmużnę. To jest najpiękniejsza ofiara, jaką możemy złożyć Panu Bogu. Święty Piotr Chryzolog. Drugim Piotrem się zajmiemy, świętym Piotrem Damianim. Ciekawa postać, urodzony w roku tysiąc sześć, zapragnął być, zaprzyjaźnił się z świętym Romualdem, twórcą Kamedułów, był Kamedułą.
Ale aktywny we wszystkich dziedzinach życia Kościoła, przede wszystkim czynny w zwalczaniu nadużyć, jakie wówczas się szerzyły w Kościele. Symonia, czy kupowanie sobie urzędów kościelnych, inwestytura świeckich, czyli nadawanie mm, ta, ta, świeckim ludziom biskupstwa czy opactwa. Oprócz biskupa rzeczywistego, opata wyświeconego był świecki człowiek, który miał dysponować całym majątkiem kościoła czy klasztoru. To by się nazywało inwestytura świecka. Z tym walczył Kościół łaciński przez wiele pokoleń. I dalej amoralne życie pewnej części kleru. Święty Piotr Damiani pozostawił sto osiemdziesiąt listów, w których każdy jest traktatem o konkretnym problemie Kościoła. Pozostawił dwieście czterdzieści hymnów, modlitw, pobożnych opowiadań i epigramów. pięćdziesiąt cztery kazania na święta i niedziela. Mianowany kardynałem. Po czasie rezygnuje z tego tytułu, pozostaje kamedłuą. Wielki szacunek ma do tego świętego Piotra Damiani, Dante Alighieri, Petrarca, Boccaccio. Tak wysoko go cenili, że pisali o nim jako o wyjątkowej osobowości. Proszę Państwa, mamy jeszcze wiele, wiele innych bardzo ciekawych, to tak wybiórczo potraktowałem paru z nich, żeby przekazać, podać, jak bardzo wartościowych mam, mieliśmy w historii Kościoła ludzi. Kilkanaście tysięcy mądrych, świętych, zanotowanych przez Kościół, którzy z miłości do Kościoła poświęcali całe swoje życie, oddawali wszystkie swoje umiejętności i talenty Kościołowi, a przez Kościół oczywiście Bogu. Popatrzmy na nich, nie fascynujmy się tym, czego dzisiaj ten nam podsuwa na talerzu ateistyczny humanizm. Wszystko jest nic nie warte, wszystko jest przemijające. Zapraszam Państwa do trzeciego, równie ciekawego wykładu, różnej ciekawej prelekcji o ojcach i doktorach Kościoła. Dziękuję bardzo.